Tak więc z tego, co udało mi się tutaj dowiedzieć od spacerującego z dziećmi pana, że jest tu cały system tych bunkrów w okolicy. Znajdujemy się tuż przy... O, patrzcie, przykleiły mi się jakieś liście. Znajdujemy się tuż przy granicy z Francją. Cześć, siemanko, z tej strony Lost Place Zar. Dzisiaj witamy Was troszeczkę inaczej, ponieważ tutaj dotarcie do obiektu było nieco utrudnione. Wszystko jest wkoło zahaszczone, pełno róż, kolców, krzaków, drzew. Budynek jest totalnie zniszczony. Z zewnątrz po prostu wszystko się sypie, ale my i tak spróbujemy udać się na drugą stronę do bunkra. To nas dzisiaj najbardziej interesuje, także zapraszamy, chodźcie z nami. Aneta w dzisiejszym odcinku niestety została w aucie, ponieważ jak zobaczyła te przejścia, walczyła tu ze mną około pół godziny, żeby tu dotrzeć. No ale niestety odpuściła. Zarośnięte jest niesamowicie. Ale zobaczymy, jak wygląda budynek wewnątrz i mam nadzieję, że dojdziemy do bunkra. Chodźcie. Jeżeli chodzi o dom, był on tutaj, dowiedzieliśmy się od jednego z mieszkańców, ponieważ spotkaliśmy tutaj pana, który spacerował z dziećmi. Także sam już nam powiedział, że dom będzie istną ruiną i jak widzicie, nie pomylił się. Samo dojście do tego domu to już była masakra przez te krzaki z kolcami. No i gdyby chodziło tylko o sam budynek, no to uwierzcie mi, że nie fatygowalibyśmy się tutaj. Naprawdę nic z niego nie zostało, ale są tutaj elementy, o które war- warto było powalczyć. Chociaż jak patrzę na ten budynek i e, wiem, że muszę przez niego przejść, to po prostu, kurczę, troszeczkę mnie to przeraża, ponieważ jak widzicie, wszystko jest tutaj totalnie, totalnie zdewastowane. Od razu przyznaję się do bicia, że... Kurczę, czekajcie. To wszystko, te podłogi, one tu są po prostu już tak namoczone, że masakra, ale przyznaję się bez bicia, że chodzi mi tylko o bunkier. I wiem tylko tyle, że jeżeli przejdę tym okienkiem, a tutaj jakaś dawna łazienka, ale to później, może delikatnie pokażę wam ten dom. Wiem tylko tyle, że jeżeli przejdę tędy, no to na pewno dostanę się do bunkra, który generalnie w tym odcinku chciałem wam pokazać. W zasadzie chcieliśmy wam pokazać, no ale Aneta zrezygnowała z tego, ponieważ, no nie dziwię jej się, to przejście tutaj naprawdę było mega, mega skomplikowane. I teraz muszę tutaj przejść przez taką dawną szopę, prawdopodobnie szopę.
Jakiś zbiornik się tutaj znajdował. Pozostałości potem są naprawdę znikome. I boję się, że tutaj każdy element może dość szybko się zawalić. Ale będzie to odcinek piątkowy, czyli krótki, z jakimś tam ciekawym tematem w tle. No chyba że nie uda mi się tu dostać, ponieważ to też wszystko będzie porośnięte, chociaż nie, aż tak źle to nie jest. Gorzej było od drugiej strony się tu właśnie dostać. A spotkaliśmy miejscowego Niemca, który ptaki nastraszyłem. Myślałem, że coś tutaj, jakieś zwierzę się chowa, ale to tylko ptaki. A to już ten cały system bunkrów, o których za chwilę się dowiecie, jeżeli uda się wejść do środka. Tak więc z tego, co udało mi się tutaj dowiedzieć od spacerującego z dziećmi pana, że jest tu cały system tych bunkrów w okolicy. Znajdujemy się tuż przy... O, patrzcie, przykleiły mi się jakieś liście. Znajdujemy się tuż przy granicy z Francją i te bunkry były tutaj budowane generalnie na okoliczności wojny francusko-niemieckiej. Tych wojen wiadomo było kilka. Wojny francusko-pruskie, wojny francusko-niemieckie. Także były one właśnie po to budowane, a ten bunkier był wybudowany dużo wcześniej, zanim ktoś postawił tutaj po prostu dom. Ale o tym też powiem wam już w środku. Spróbujemy wejść, chociaż widzę, że jest tam trochę wody. Eksploracja raczej taka bezstresowa, bym wam powiedział. Jedyne, co mnie tutaj martwi, tak, to wysoki poziom wody. I nie wiem, czy będę w stanie dostać się do dalszych części. Nie mam obuwia przygotowanego na tyle. No tak, będę już tutaj w wodzie po kostki. Ale myślę, że mimo wszystko, żeby wam to pokazać. O kurczę, minimum dwadzieścia centymetrów. Tutaj mieliśmy Ausgang, wyjście. Nie wiem, czy to wyjście gdzieś prowadziło, ale w każdym bądź razie tutaj mamy okienko na zewnętrzny. To jest tam... Nie, to był jakiś bardziej luft, czyli powietrze. A my pójdziemy w drugą stronę. Mam nadzieję, że nigdzie się tu nie zapadnę po prostu pod coś. Na ścianach znajdziemy kilka napisów y, informujących w języku niemieckim to wszystko. Nade mną znajduje się naprawdę spora góra ziemi. Może uda się dojść do tego okienka. Nie wiem, czy coś w ogóle widać, będzie tak.
O, może w ten sposób będziemy mogli się tu jakoś bardziej doświetlić. Jest to zamurowane. Kurczę, boję się, bo muszę pod nogi też zaglądać. Tu jest luf, czyli powietrze, ale a, do wyjścia. Czyli słuchajcie, tu też mamy okienko. Wracamy do punktu wyjścia, a ja tylko porobię kilka zdjęć. Pokażę Wam jeszcze tylko, jaki tutaj latarka fajny efekt tworzy na ścianie przy tej wodzie falującej. Tak to właśnie fajnie wygląda. Taka mała atrakcja podczas zwiedzania tego bunkru. No a ja będę powoli się wycofywał i obejrzymy chałupę i będziemy spadać. Ale miejsce naprawdę, naprawdę ciekawe. Nic nie wiem na temat mieszkańców, to też Wam od razu mówię. Ech, nie dopytałem. A szkoda w sumie. Ale może nic straconego, może jeszcze spotkamy tego pana. Zresztą dał nam namiary tutaj na kolejne bunkry. Być może jeszcze się przejedziemy. Tutaj już wody jest jeszcze więcej niż w poprzednich miejscach, więc... O, słuchajcie, wyjdziemy tędy. Takie to to wejście. No, tylko te drewniane drzwiczki to taka tutaj swego rodzaju dziwna sprawa przy tym bunkrze. Myślałem, że uda nam się wejść na górę na ten bunkier, ale niestety jest to wszystko tak porośnięte, no, że nie będziemy się tutaj już fatygować. I tak jak obiecałem, wrócimy na budynek mieszkalny. Przejdziemy tam prowizoryczną szopą. Tutaj też był jakiś wychodek jeszcze, z tego co widzę. Widziałem też tam jakieś pomieszczenia gospodarcze stare, ale nie będziemy tam wchodzić, bo tam jest wszystko zahaszczone. Także jeszcze tylko budynek i możemy uznać, że udało się obadać tutaj wszystko. Jak widzicie zresztą, jeszcze tutaj są te betonowe zabudowy. Tutaj za tymi krzakami znajdują się schody betonowe. Tutaj kolejny element betonowy. Myślę, że tam są jakieś klapy pootwierane, ale nie wiem, czy uda mi się tam dostać, ponieważ no, wszystko jest tutaj zarośnięte różami. Udało się. No i tutaj znajdują się jakieś zbiorniki wodne, także nie wiem dokładnie, na jakie to miało zadanie, ale w każdym bądź razie znajdują się tutaj. Wydaje mi się, że tutaj była kuchnia. Świadczyć by mogły o tym te części armatury. Tak, tutaj była na pewno kuchnia. Zresztą zaraz to zobaczycie tutaj dokładnie. Ale to wszystko leci, ja pod tym stoję. Słuchajcie, nie, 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 nie. Robimy tak, a tam jeszcze bardziej zawalone, że Zajrzymy tylko tu. Tu była łazienka, została wanna. Tam pewnie był jakiś pokój, boję się pod tym przechodzić, nie będę ryzykował. Zastanawiam się tylko, czy bunkier miał jeszcze jakieś połączenie z domem. Tego niestety nie wiemy. Być może tak, być może nie. Wydaje mi się, że jest na to szansa. Ale jak patrzę, słuchajcie, z powrotem tylko wrócę do tego, na ten dach, no to jest to naprawdę eksploracja. Ta dachówka za chwilę zleci. Naprawdę na dużym ryzyku. Zastanawiam się jeszcze tutaj zejście do piwnicy, ale nie wiem, czy w takich warunkach jest warto ryzykować. Tutaj to wszystko jest przegniłe u góry. Ja pod tym się przechadzałem i boję się. Ta, ta podłoga może się w każdej chwili zawalić. Zresztą zobaczcie, to jest samo śmietnisko i nie wiem, czy udałoby nam się tam wejść. Tutaj było przejście już w stronę tego bunkra z domu. Także też ciekawe miejsce. Tu jakaś, myślę, że spiżarka być może. Taki schowek. A tu myślę, że była to taka domowa weranda. Spoko. Musiało to fajnie wyglądać, jak było jeszcze za czasów świetności. Wychodząc z domu, a w zasadzie z tego, co pozostało po tym domu, zauważyłem jeszcze nagrobek. Tutaj po środku, między tymi różami, liściami, krzakami, być może uda się coś z niego odczytać. Jeżeli się uda, to wrzucimy fotę i będziemy co nieco na ten temat lepiej wiedzieć, ale jest to tak zarośnięte, że może być z tym problem. Nagrobek też już ma swoje lata, także ciężko będzie go tam generalnie ogarnąć. Porobiłem zdjęcia. Jeżeli coś się uda z nich wyczytać, no to oczywiście dopiszemy i być może coś się dowiemy na ten temat. Póki co, no zobaczcie, totalna katastrofa. No, jestem cały do kolan praktycznie mokry. Cały w jakichś liściach, kurczę, kolcach. No, te pomieszczenia już gospodarcze, one są za bardzo tutaj, słuchajcie, zarośnięte. Nie będę już walczył. Myślę, że i tak nic tutaj lepszego nie wyciągniemy. Także kończymy na tym. Pozdrawiamy Was serdecznie. Subskrybujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby nic Was nie ominęło. I pozdrawiamy. Lost Place Zar.